Witajcie moi drodzy w In Death Unchained. Okej. To jest czwarty sezon, a ja dopiero teraz w to gram. Tak, wiem, trochę zaniedbałem. Ale zobaczymy, o co w tym chodzi, bo ja jeszcze nawet nie wiem. Póki co mamy sobie samouczek. O, prawie. No, udało się. Dobra. Mm. Sanktuarium. Wow. Aha, okej, tutaj. Uh. Tutaj to, tutaj to i tutaj to. Dobra. Tam jest tutorial, właśnie go skończyłem. Okej. No dobra, to idziemy. Gdzie idziemy? No chyba idziemy.
Okej, achievementy. To muszę skończyć, żeby to, żeby Desolation odblokować. Okej, to lecimy tam. Purgatory. P, okej. Dobrze. Nie, dzięki. O, mogę się normalnie ruszać. Ale zajebiście. Hej! O. Próbuj szczęścia. O kurde. Próbuję. O shit. Haha. I co, kurde? Szkurna. U ty! Au! Goń się ty. Łajzu jeden. Hihi. O. Dobra, spadaj. No i już ty. Kurde, ładnie to wygląda. Hej! Kurde, no trafić nie mogę! Jezus Maria. Ale w nogę dostał. A tam się mogę przenieść? Co tu jest? Siema! Uuu. To musiało boleć. Shit! Dzień dobry panu. Szkurde! Ło. Hej! Ale w dupę dostał. Czy mogę coś z tym zrobić? Nie. Czy ja mam w ogóle jakąś mapę albo coś, gdzie mam iść, bo ja... <laughs> Pewnie tam. Dobra, co tam jest? Eee, nic. Okej, to idziemy tu. Okej. Już tam nie było? Nie. Flow. U. Kurde. Trzeba ładnie wymierzyć. Dobra, w dupie z wymierzeniem. On se już tak przyszedł. Zapomnij!
Wow! Ale dostał? Kurde! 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 O! Ty! Jak mogłeś? Kurde. Ha, widziałeś to? Halo? Cześć, łobuzie. Ej, ale tu nic nie ma. Hmm. Kurde. Cholera, ja tu przyszedłem. Aż kurde. Dobra. Okej. Teraz masz. No, dawaj. Tu. Teraz tu. Uuu. Okej, tam jest jakieś wejście, ale tutaj też coś jest. Uuu. Okej. Cóż my tu mamy? Ha. Ha, ha, ha. Ale jak? Eee, oj. Hm. Eee, cz, cz, cz. Aha, o to chodzi. Ale ja nie mam... No właśnie. Nie stać mnie na nic, jestem biedny żuczek. No trudno, to wracamy. Ua, ściana. Okej. No, dawaj. Okej. O kurde. Wow. Uleczyło mnie? O, uleczyło mnie jedno. Jezu. Się wpakowałem. Ale dzień dobry. O. No, prosto w łeb. Kurde. Kurde.
Za wysoko. Byłoby prościej, gdybyś we mnie nie strzelał. No! Wow. Ale zarwał w czapę. Cicho. Hej! O, o.
Headshot.
Tak, na wszelki wypadek dobiję. O! Chodź tu. Wow. No. Kurde. Bo ja nie mam żadnych tych. O. No. Teraz mam. Kto chce spłonąć żywcem? Chłopaki. Ech. Co? Łoty. Czekaj, muszę wybrać sobie. No miałem nadzieję, że to jakiś, kurczę. O, na przykład ten. Burn, baby. Dobra, nie będę na kurde takiego dziabonga wykorzystywał tych strzałów. Zbyt cenne. Chyba. Tak mi się wydaje. Jeszcze nie znam gry. Ale na niego to już mogę. Chodź. Hm. Nara. <laughs> Hej, chłopaki. Wow. O, fuck. No.
No. Aha, a tutaj nie mamy w ogóle przejścia. Sypcia. Oj. To lecimy tam. Albo i nie. Uuu, tam się coś dzieje. Nie no, nie będę kurde zużywał tego. Na taką odległość. O, pewnie i tak nie trafię. Wow! Trafiłem. Jestem genialny. Dobra. Co mamy tutaj? Coś mogę zakupić? To mnie leczy. To zamraża. To leczy. Hmm. No i... U. Okej. dwadzieścia. Kiepsko. No ale... Wypróbować można. Yy, yy, dobra, tam. Jest tu ktoś na wypróbowanie nowej strzały? O, jesteście. Miło z waszej strony. Najpierw załatwię tych. Schowam się tu. Ła, ale fajnie. Ciekawe. Oj. O, o. To pa! Powaliło cię. Idź mi stąd. Nie krzycz, to będzie dobrze. Wow! Czy mogę ci tarczą pierdyknąć? Nie mogę. Nie wiem, po co uniki robiłeś. Siema. O kurde. Wow. Uff. Okej. Wow. Wow. Ale w łeb dostałem. Centralnie kurde w oko. O shit.
Gdzie mi tutaj, kurde, z wyskoku? Dobra. Okej, i to mnie powinno jeszcze uleczyć. Dobrze, pięknie. Hi. Coraz bardziej mi się ta gra podoba. Wow. Dobry. Proszę. No bez jaj, kurde. Wiem, że tam jesteś na górze. Ha. O kurde, nie to. No, dawaj, skocz tam. Nie. O! Skoczył. Gdzie jesteście? Tu. No miał być tak ładnie. Raz, dwa, raz, dwa. Hej, chłopaki. Gdzie? Ty, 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 ty. Pał. Dostał w stopę. Widzę cię. Dobry panu. Na Grunwald w tamtą stronę. Hmm. Spieprzaj, dziadu. Okej, super. Nie wiem, co mam, ale mam. Hej, mordeczko. Fuh. Dorwał mnie, ale trafiłem. Nie biegamy po korytarzu. Wszyscy? Chyba wszyscy. Zostaw portal.
Hmm. Halo? Tu chyba nikogo nie ma. Portal jest mój! Aha, czyli trzeba było to wziąć, żeby wejść w portal. No okej. Okay. A. O! Kurde, jeszcze go nie mogę zabić stąd. Jezus. Siema! Ty idź mi stąd! O, fuck! O, shit. Au. Wow. Nara. Wow. Dobra, najpierw wielkolud. Oh, fuck. O, shit. Uff. Wow. Kurde, głupie chamy. A mogłem strzelać z tych strzał kurczę rozproszonych. Shit. Ha. Kurde, dużo. <laughs> <laughs> Okej. O Jezus Maria, co to było? What the fuck? Aha, wszyscy, których zabiłem. Dobrze, fajnie. Sypcie. Miło wiedzieć. Kurde, ja zapomniałem, że ja mam tarczę, nie? <laughs> I uniki, kurde. O Jezus. Dobra, moi drodzy, tak się prezentuje In Death. Na pewno będzie jeszcze kilka odcinków z tego, bo gra, no podoba mi się, jest zajebista. Zręcznościowa, przygodowa, łucznicza, zajebista. Moi drodzy, ja się żegnam i idę do wyjścia. I my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hejas!